Panie doktorze, mam pytanie związane z kosztami leczenia depresji i no, bo to jest taki bardzo ważny wątek, ale my rzadko o tym mówimy, o, o tym, ile państwo kosztuje pacjent, który nie leczy depresji, a ile taki, który leczy tę depresję skutecznie. Czy są takie badania, czy są takie wyliczenia?
Użyła Pani słowa klucz, koszty, w związku z czym czuję się wywołany do odpowiedzi. Takich analiz stricte przeprowadzonych w Polsce nie ma. Przepraszam w ogóle, że teraz prowadzę dyskusję w gruncie rzeczy takich przyziemnych rzeczy jak koszty i pieniądze, no ale w gruncie rzeczy wiedzą, że państwo, państwo doskonale, że wokół tego trochę świat się kręci. I ja może tylko zwrócę uwagę na to, że my mówiąc o depresji, o kosztach związanych z tą chorobą, w ogóle o jakiejkolwiek chorobie mówimy, to najczęściej myślimy poprzez pryzmat kosztów terapii, leczenia, diagnostyki, rozpoznania, postępowania terapeutycznego. A w gruncie rzeczy pomijamy bardzo ważny element, który poniekąd związany jest absolutnie z, te, z tytułem tej części naszego spotkania, a więc z pracą. Każda jednostka chorobowa, praktycznie każda, depresja szczególnie, rodzi też koszty poprzez właśnie wpływ na pracę. I ten wpływ na pracę może być podwójny. Kogoś po prostu może nie być w pracy i to rodzi pewne konsekwencje finansowe, albo ktoś może być w pracy, ale niestety ta jego praca nie będzie efektywna. I to też rodzi konsekwencje finansowe. I akurat tak się składa, że jeżeli się przyjrzeć różnym jednostkom chorobowym, to tutaj depresja naprawdę wyróżnia się. Jest taki raport opublikowany w zeszłym roku, który dotyczył właśnie kosztów związanych z szeroko rozumianymi chorobami mózgu. I akurat zaburzenia nastroju, a wśród nich depresja, jest tam na pierwszym miejscu kosztów całkowitych. Ja Państwa nie będę epatował liczbami, bo pewnie jakbym się pomylił miliony z miliardami, to niewiele osób by zareagowało, w związku z czym nie będę tymi liczbami Państwa epatował. Natomiast powiem tylko tyle, że takie analizy dowodziły, że te koszty związane z pracą, stratą, utratą, związaną z nieobecnością w pracy, czy też nieefektywną pracą, dwukrotnie przewyższają koszty leczenia i diagnostyki. To powoduje, że trochę mówiąc o kosztach powinniśmy mieć nie tylko perspektywę samego leczenia, a z tym związany jest także ten efekt, znaczy ten, ta kwestia, którą Pani bezpośrednio pytała, czyli czy są analizy, które wskazują, że, że leczenie może przynieść oszczędności. Tak, są takie analizy, które pokazują, że skuteczne leczenie depresji przynosi oszczędności właśnie po stronie redukcji kosztów związanych z utratą pracy, tak to nazwijmy, ale też zmniejszeniem produktywności może w ten sposób. I te oszczędności wielokrotnie przewyższają nawet koszty samego leczenia. Także w sensie ekonomicznym to są w jakimś sensie dobre inwestycje. Jeśli